Wszystkie wagi. Więc to będzie rozłożenie kart na nów Ksieżyca od 25 sierpnia do 8 września. Więc w nowie Ksieżyca znowu możemy napisać swoje intencje. Na papierku jak zwykle napisać to, co chcemy osiągnąć, czego pragniemy. Jak żeście już robili to wcześniej, to ta lista może się zmniejszyć albo i powiększyć, bo taki jest tego po prostu proces. Czasami musimy poczekać na to dłużej. Ok? A więc piszemy, wymieniamy, co chcemy osiągnąć, do czego chcielibyśmy dojść i oczywiście zapalamy małą świeczunię i czytamy to głośno, co żeśmy napisali, jeżeli jest to możliwe. Jeżeli nie, no to musisz to zrobić po prostu po cichu. No i palimy. Palimy w jakimś starym garczku. I popiół, który z tego papierka zostanie, wyrzucamy najlepiej na zewnątrz. Nie do śmietnika, tylko najlepiej na zewnątrz, żeby to już zaczęło dla nas pracować i żeby aniołki, wszechświat i Bóg nam w tym po prostu pomógł. Możemy to też zrobić na zewnątrz, jeżeli mamy takie możliwości, na przykład przy ognisku. I wówczas można po prostu napisać to nawet na kawałku drewna jakimś pisakiem czy mazakiem, albo na kawałku kija i też spalić. Czyli po prostu możemy to zrobić i w ten, i w ten sposób, ok? No i oczywiście najlepiej jest to przeczytać głośno, a jeżeli nie, no to po prostu przeczytać to dla siebie po cichu i spalić. Niech już to idzie w powietrze. Ogień oczyszcza, ale proszę uważać z ogniem, a zwłaszcza w domu, jak to robimy, bo mówię, ogień nas oczyszcza, oczyszcza nasze drogi, którymi chcemy pójść, ale musimy z tym uważać. Ogień jest zawsze ogień. Więc to tyle, jeśli chodzi o nowe intencje. Następną takim małym rytuałem jest, każdy z nas ma jakiś wisiorek, czy to kamyczek, czy coś, co nam po prostu przynosi szczęście. Więc możemy to uaktywować, czy uaktywnić Też właśnie w nuwie księżyca. Najlepsze są pierwsze 2 dni, czyli 25 i 26 sierpnia. Ok? Więc bierzemy ten nasz wisiorek, czy to kamyczek, zapalamy małą świeczunię, różową najlepiej, więc mamy teraz w sklepach do wyboru i do koloru, więc zapalamy tą różową świeczunię, bierzemy ten nasz wisiorek czy kamyczek, który nam przynosi szczęście i wkładamy pomiędzy dłonie, ok? Zamykamy oczy i nad świeczką musimy sobie wyobrazić, co chcemy osiągnąć. I tak przez 2 minuty po prostu zrobić sobie mały, krótkometrażowy film, ok? W myślach. Jak już te 2 minuty miną, to po prostu położyć ten kamyczek czy wisiorek obok tej świeczuni. Najlepiej na talerzyku świeczkę położyć i obok właśnie ten wisiorek czy kamyczki, czy kamyczek. I poczekać, aż się całkiem ta mała świeczka wypali. Dlatego mówię, nie kupować wielkich świeczek, tylko najlepiej małą po prostu. A teraz jest tego od wyboru do koloru i wielkości, jakie chcecie. No i jak już świeczunia się wypali, to wieszamy sobie na łańcuszku, czy na jakimś troczku, czy też przy bransoletce. A jeżeli jest to kamyczek, to po prostu nosimy to przy sobie. Czy to w kieszeni, czy w torebce, ale najlepiej, ja to mówię, najlepiej w kieszeni. Ja zawsze mam kilka. <laughs> Śmieję się z tego, bo po prostu ciągle mi brzęczą. Ale that's okay. Pamiętajmy, że to jest nasz szczęśliwy wisiorek czy kamyczek i on nas będzie chronił od złego i negatywnych energii i ludzi, a w tym samym czasie będzie nam torował drogę tam, gdzie chcemy dojść, czyli to, co chcemy osiągnąć. Także to tyle, jeśli chodzi o małe rytuały. Zaraz Wam rozłożę, wyciągnę 3 karty na następne 2 tygodnie i zobaczymy, co nam karty powiedzą.
Ok. Pierwszą kartą jest dwójka kielichów. Bardzo ładnie się zaczyna. Wyjście z sytuacji problemowych i kłopotów przy tym. No wiadomo, problemy to i kłopoty. Zakończenie po prostu tych wszystkich problemów i kłopotów. Przychylna odpowiedź na jakąś odpowiedź po prostu, jeżeli czekałaś, ale musisz pójść na kompromis. Albo ty, albo ta osoba, od której dostaniesz tą odpowiedź, ok? Następną kartą jest świat. Oj, bardzo ładnie. Świat jest zawsze pozytywną kartą, czy to na początku, czy na środku, czy na końcu. Nadchodzą pozytywne zmiany. Twoja ciężka praca będzie ci należycie wynagrodzona, moja droga Wago. Będziesz miał finansowe zyski. Czy będziesz miała? To może być również zdanie pozytywne testu, jeżeli jesteś osobą młodą i jeszcze uczącą się czy studiującą. To będą zdane pozytywnie testy lub egzaminy. Wkraczasz po prostu w nowy, pozytywny etap swojego życia. No bardzo ładnie. Ostatnią kartą jest szóstka monet. No, tutaj jest podział majątku, ok? Podział majątku spadkowego, czyli możesz dostać jakiś spadek i będziesz musiał się podzielić, lub też rozwodowego, czyli możesz przechodzić przez jakieś chwile rozwodowe, że tak powiem. No, żaden rozwód nie jest miły. Ale dostaniesz to, czego oczekiwałeś i co ci się należy. Także miejmy nadzieję, że to jest spadek, a nie rozwód. No a jak rozwód, no trudno, też dostaniesz swoje. Pomoc przyjaciół i prezent od kogoś z twojego bliskiego otoczenia. Także bardzo ładnie. Bardzo ładna karta w sumie, no tylko miejmy nadzieję, że się nie będziesz rozwodził. No a jak już, no to dostaniesz to, co ci się po prostu należy. Także tyle, jeśli chodzi o następne 2 tygodnie, więc jeżeli chcecie mieć prywatne położenie kart, to proszę do mnie napisać. Poniżej jest mój e-mail i moja strona internetowa, wprawdzie niedokończona jeszcze, ale już można, tam jest formularz na pierwszej stronie, gdzie możesz napisać do mnie i ja wtedy odpowiem, jak najszybciej będę mogła. Więc możemy to zrobić przez Skype'a prywatnie albo telefonicznie, lub też możesz po prostu, jeżeli jesteś gdzieś blisko, blisko mieszkasz, to możesz się ze mną umówić i zrobimy to u mnie w domu. Także dziękuję ślicznie i niech Bozia błogosławi, a aniołki strzegą od złego. I proszę o komentarze, bo lubię je czytać. Dziękuję jeszcze raz.